Czego nie jeść na diecie DASH? Oczywiście diety DASH najczęściej nie trzeba przedstawiać. Jeśli chcecie więcej informacji, to zapraszam na mój kanał, tam jest playlista, na której są materiały właśnie o tej diecie. Dieta DASH oczywiście uważana za jedną z najlepszych, najbardziej korzystnych dla nas diet. Zawsze można powiedzieć w tej top trzy, ale najczęściej myślimy, co możemy jeść na danej diecie. Dzisiaj czego nie jemy na diecie DASH. I to niekiedy jest dużo łatwiejsze ułożenie diety, kiedy wiemy, czego nie jeść i co omijać. Od początku. Pierwsza rzecz, mięso czerwone. Minimalizujemy, wykluczamy mięso czerwone. No najlepiej minimalizujemy tylko. Po prostu jego spożywanie w zbyt dużych ilościach, w znacznych ilościach w przypadku diety DASH jest czymś negatywnym. To mięso czerwone musi być zminimalizowane, czy też wykluczone z naszej diety, tak żeby jego wpływ na nasze ciało, na nasze zdrowie nie był negatywny. Drugą rzeczą, ale to jest coś, co chyba prawie każda dieta eliminuje, jest cukier i słodycze. No ale tak jak mówię, to nie tylko dieta DASH, to chyba każda dieta każe wyeliminować, czy też maksymalnie ograniczyć ten cukier i słodycze. Oczywiście to są puste kalorie, zbyt dużo węglowodanów, często inne substancje chemiczne i to wszystko w sposób negatywny odbija się na naszym ciele, na naszej kondycji. Kolejną rzeczą, czego nie jeść na diecie DASH, są wędliny. Niestety dla fanów wędlin są one bardzo mocno niepolecane na diecie DASH. Szczególnie te wędliny słabszej jakości, te wędliny, w procesie produkcji których używane jest dużo, bardzo dużo przeróżnych substancji i w takim kilogramie jakiejś wędliny tego mięsa mogą być naprawdę śladowe ilości. Oczywiście przesadzam, ale wiemy, o co chodzi. Wędliny jednak oczywiście nie są, to nie jest reguła, ale najczęściej do ich przygotowywania są używane nie takie rzeczy jak trzeba, albo w zbyt dużych ilościach. Do, te nie, do tego proces ich obróbki, przygotowania też nie jest najczęściej właściwy. Dlatego jeśli wędliny, to albo naprawdę sprawdzone, chociaż tutaj łatwo powiedzieć, kup sprawdzoną wędlinę, to nie jest proste, albo też przygotowane samodzielnie, co też nie jest prostą sprawą. Kolejna rzecz, czego nie jeść na diecie DASH, to pełnotłusty nabiał. Oczywiście dieta DASH na, dopuszcza, nawet nie dopuszcza, tylko nakazuje jeść chudy nabiał i to w naprawdę dosyć dużych ilościach, ale jeśli chodzi o pełnotłusty nabiał, to jego nie jemy.
Jednak ta zbyt duża ilość tłuszczu, chociaż tłuszcz jest potrzebny w naszej diecie i dieta DASH również o tym mówi, to jednak ten nabiał pełnotłusty powinien być wyeliminowany. Tak, żeby skupić się na nabiale, ale na nabiale chudym. I tutaj coś bardzo ważnego. Niestety, ale wiele produktów, które reklamowane są, sprzedawane są jako nabiał chudy, to ten tłuszcz jest po prostu zamieniany na węglowodany. Jest odtłuszczony, ale na to miejsce są wrzucone naprawdę spore ilości węglowodanów. I musimy o tym bardzo mocno pamiętać, żeby nie rzucić się na te produkty light, bio, nie wiem jak się to określa, gdzie tego tłuszczu jest mało, ale za to jest dużo węglowodanów. Jeśli mamy do wyboru ten nabiał pełnotłusty, ale z takimi normalnymi ilościami tłuszczu i węglowodanów, a chudy nabiał, ale gdzie tych węglowodanów jest milion, stawiajmy na pełnotłusty. Kolejna rzecz, czego nie jeść na diecie DASH, to produkty zawierające duże ilości soli. I tutaj zalicza się cała masa rzeczy, czyli głównie produkty mocno przetworzone, właśnie wędliny wspominane, ale też takie rzeczy jak niektóre chleby, niektóre wypieki, produkty, sosy, takie gotowe rzeczy i tam niestety tej soli jest bardzo dużo. Oczywiście sól jest elementem, rzeczą, sód jest bardzo potrzebny i musimy go dostarczać do swojego ciała, żeby po prostu działało. Ale w zbyt dużych ilościach w bardzo negatywny sposób wpływa nie tylko na nasze serce, układ krążenia i całą masę innych rzeczy, ale też powoduje, że chcemy tej soli jeść po prostu jeszcze więcej. Czyli wszystkie produkty z dużą ilością soli muszą być wyrzucone do kosza. Niestety lubimy tą sól, podobnie jak cukier, i dlatego bardzo często jest to czymś bardzo ciężkim. Kolejna rzecz to tłuste produkty mięsne. Te tłuste produkty mięsne to właśnie te tłuste rodzaje mięs. Doskonale sobie zdajemy sprawę, że niektóre rodzaje mięs mają tego tłuszczu bardzo, bardzo dużo. I te produkty, te produkty mięsne tłuste musimy albo ograniczyć do minimum, albo całkowicie wyeliminować. Tu jednak dieta DASH stawia na chude mięso, na ryby, na drób, na rzeczy, które tego tłuszczu nie dostarczają w zbyt dużych ilości, ponieważ w diecie DASH te tłuszcze powinny pochodzić z innych rzeczy, takich jak olej rzepakowy, olej lniany, oliwa z oliwek, orzechy, nasiona oraz oczywiście nawet z tego chudego nabiału, chudego mięsa, ponieważ tam ten tłuszcz też występuje. I to występuje w takich ilościach, które za to nasze zapotrzebowanie na tłuszcz zapewniają. Więc tych produktów, które powinniśmy albo maksymalnie zminimalizować, albo w ogóle nie jeść na diecie DASH, można powiedzieć, jest dużo, ale i niedużo.
Ponieważ większość z nich jest i tak w większości diet na czarnej liście. Na liście, którą należy wyeliminować. I nie są to produkty, których nie dałoby się zastąpić, które by było ciężko w jakiś sposób zastąpić. No może poza czerwonym mięsem, czy też tłustymi mięsami, które dużo osób lubi. No ale ja wam nie każę nic, no nikt wam nie każe, nie powinien kazać, oby eliminować, tylko może zminimalizować. A tak to cała reszta to jest coś, co możemy albo zamienić taką naprawdę smaczniejszą rzeczą, albo też po prostu nawet nieduża ilość powinna nam wystarczyć. Czyli od początku. Mięso czerwone, cukier i słodycze, wędliny, pełnotłusty nabiał, wszystkie produkty z dużą ilością soli. Tutaj pamiętajmy o tym chlebie. Niektóre rodzaje chleba naprawdę tej soli posiadają zbyt dużo. No i wędliny. I wszystkie produkty przetworzone, takie gotowe. Oraz tłuste produkty mięsne. Mięso czerwone, tłuste produkty mięsne, wędliny zastępujemy rybami, drobiem, chudym mięsem. Nie ma problemu. Pełnotłusty nabiał, tu wchodzi nabiał chudy. Wszystkie produkty z dużą ilością soli, możemy to zastąpić produktami, gdzie tej soli nie ma tak dużo. To nie jest aż tak trudne. Cukier i słodycze. No tu mamy różne słodziki, różne metody zastąpienia tego oraz słodycze niskotłuszczowe, słodycze, które nie będą nam przeszkadzały. Czyli wszystko do zrobienia, to nie jest aż tak trudne. Na dzisiaj dziękuję. Zapraszam do zasubskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka, opublikuj, poleć, pokaż znajomym, podziel się tym materiałem. No i do zobaczenia, usłyszenia ponownie. No i zapraszam na mojego vloga z biegania. Na razie.